Cześć przyjaciele! Dziś poznamy meble i przedmioty, które codziennie widzimy w domu. Niektóre pomagają nam jeść, inne odpoczywać, a jeszcze inne tworzą przytulny nastrój. Oglądaj uważnie, a jeśli odpowiesz na wszystkie pytania, na końcu czeka na ciebie specjalny prezent ode mnie. Gotowi? Zaczynamy lekcję!
To jest krzesło. Siedzimy na nim podczas jedzenia, rysowania, czytania albo odpoczynku. Krzesła mogą mieć miękkie siedziska, oparcia i podłokietniki. Są małe dla dzieci albo wysokie dla dorosłych. To jest stół. Przy stole jemy, rysujemy, budujemy albo odrabiamy lekcje. Niektóre stoły są duże i okrągłe, inne małe i kwadratowe. Używamy stołu codziennie, przy śniadaniu, obiedzie i podczas zabawy.
To jest łóżko. Śpimy w nim w nocy i odpoczywamy, kiedy jesteśmy zmęczeni. Łóżko ma poduszkę, kołdrę i miękki materac. Każdy ma swoje łóżko, nawet pluszaki. W łóżku jest ciepło, bezpiecznie i miło śni się sny.
To jest lampa. Lampa daje nam światło, gdy jest ciemno. Niektóre stoją na podłodze, inne na biurku albo szafce nocnej. Lampa może świecić jasno lub miękko. Pomaga przy czytaniu, nauce i zasypianiu. Niektóre nawet zmieniają kolory. A teraz czas na pytania. Słuchaj uważnie i spróbuj zgadnąć.
Z jakiego przedmiotu korzystamy podczas jedzenia, rysowania albo zabawy? To stół! Duży lub mały, bardzo się przydaje. Przy stole jemy posiłki, kolorujemy rysunki i robimy prace plastyczne. Stół może stać w kuchni, salonie albo w twoim pokoju. Świetna odpowiedź!
Który przedmiot daje nam światło, kiedy jest ciemno?
To lampa! Pomaga nam widzieć wieczorem albo podczas burzy. Lampa może stać na biurku, półce albo obok łóżka. Czasem ma przycisk, a czasem przełącznik. Niektóre lampki mają kształt zwierzątek albo gwiazdek. Dobra robota! W czym śpimy i odpoczywamy z poduszką i kołderką? To łóżko! Miękkie i przytulne. Idealne po długim dniu. Łóżka są różnej wielkości. Dla dzieci, dorosłych, a nawet dla zwierzaków. W łóżku odpoczywamy i zbieramy siły na nowy dzień. Super odpowiedź! Na czym siedzimy przy stole albo przy biurku? To krzesło! Krzesła służą do siedzenia. Przy jedzeniu, nauce albo podczas odpoczynku. Niektóre się kręcą, inne bujają, a jeszcze inne są malutkie. Tylko dla dzieci. Brawo! Świetnie sobie radzisz!
Świetnie sobie dziś poradziłeś. Poznaliśmy przedmioty z domu: krzesło, stół, łóżko i lampę. Dzięki nim nasz dom jest wygodny i przytulny. I tak jak obiecałem, oto twoja nagroda. Naprawdę na nią zasłużyłeś. Już ją do ciebie wysyłam. Zajrzyj do opisu, pobierz kolorowankę i baw się dobrze podczas kolorowania. Dziękuję, że uczyłeś się ze mną. Do zobaczenia w kolejnych slajdach Finna.